F B I aresztowało mężczyznę, który był wspólnikiem w zamachu bombowym na klinikę leczenia niepłodności w Palm Springs w Kalifornii.
Uh, today, my office and the F B I are announcing the arrest of Daniel Park, a Washington state resident charged in a federal criminal complaint with Title eighteen, United States Code Section two three three nine A, providing and attempting to provide material support to a terrorist, the man who committed a suicide car bombing of the American Reproductive Centers in Palm Springs, California.
Urzędnicy federalni twierdzą, że Daniel Park przez lata gromadził zapasy azotanu amonu, substancji chemicznej, która może być wykorzystywana do produkcji materiałów wybuchowych. Został zatrzymany na terenie Polski trzydziestego maja. Do uchwycenia Parka przyczyniły się polskie Ministerstwa Spraw Zagranicznych, Spraw Wewnętrznych, A B W i Straż Graniczna. Dochodzenie ujawniło dowody zakupów substancji chemicznej sięgające października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, przy czym ostatni miał miejsce zaledwie kilka dni przed atakiem w połowie maja. Park jest oskarżony o wysłanie osiemdziesięciu dwóch kilogramów substancji chemicznej do domu napastnika Guya Edwarda Bartkusa w Kalifornii w styczniu. Park rzekomo spędził również czas w domu i garażu napastnika na kilka miesięcy przed eksplozją, gdzie przeprowadzali oni eksperymenty bombowe. Park został aresztowany we wtorek na nowojorskim lotnisku J F K po ekstradycji z Polski, gdzie uciekł cztery dni po ataku.